Jak na razie, kurczę, mamy takie plotki, że niby odchodzimy. Może za niedługo wrócimy do domu, nasza brygada konkretnie się zesrała. Ale bez strat? Wszystko w porządku, nie? Aha, no, w porządku. No. Są straty, dużo rannych. Ja bardziej bardziej się martwiłam, dlatego, że mieliśmy tutaj no, różne no, plotki, no plotki, plotkam nie plo, wierzyć. Plotka mnie można wierzyć, mm, ale to jakiś błąd był, to, to mamy, mamy tutaj wojsko głupie, debile same, po prostu cholera wie, po prostu mamy debilów, a nie, a nie wojsko, no po prostu nie, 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 nie my tutaj nie jesteśmy tu potrzebni w ogóle. W ogóle nie, nie wiadomo, po no co tu się znajdujemy. My tutaj nie możemy wykonywać zadań e, e, takiego przeciwnika, e, z takim przeciwnikiem, który jest przeciwko nam. I to, co tam mówiłaś, że niby na Ukrainie sprzęt, coś tam, że, że ten sprzęt słaby tam w telewizji mówili, Ukraińcy mają. No, ale oni mają mocny sprzęt. Oni mają sprzęt po prostu. Ale ty nie jesteś teraz, nie, nie, nie jesteś, nie grozi ci nic teraz, czy jest jakieś niebezpieczeństwo? Nie, to co, co chwilę jest niebezpiecznie. Siedzisz, siedzisz i myślisz, teraz przyleci jakieś nie wiadomo co do ciebie. Mieszkacie w samochodach? No, to zależy. Jak czuję, że jakoś wokół mnie jest napięcie, to śpiew okopię. Kopię sobie okop i idę gdzieś do lasu, gdzieś trochę dalej. Na no, poważnie ci mówię czyli jest na tyle poważnie tak no to nie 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 jest to słowo że poważnie z masakra jak poważnie